Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Sebastian Wierciak przy mikrofonie, a moim i Państwa gościem jest Bartosz Arłukowicz, poseł Platformy Obywatelskiej, były minister zdrowia. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa szczególnie ciepło. Powróciłem na antenę Radia Szczecin po blisko 9 latach niebywania w tej stacji, więc dla mnie moment wzruszający i szczególny. Tak naprawdę to myślałem, że poprzedzona nasza rozmowa będzie piosenką Nie było ciebie tyle lat, ale jestem.
Witamy, a właściwie to jest pan już od pół godziny w Radiu Szczecin, w naszym studiu, prawda?
To prawda, to prawda. Wchodziłem na żywo do programu w onet.pl i o dziwo okazuje się, że stacje różne medialne potrafią ze sobą współpracować. Zwróciłem się z prośbą, czy byłaby taka możliwość, żeby połączyć te dwie audycje. Nie było to możliwe w inny sposób niż taki, że z Radia Szczecin występowałem w Onecie i okazało się, że to się udało i nic się nie zawaliło i wszyscy ze sobą rozmawiają i nikt na nikogo nie szczuje i wszystko jest możliwe. I nasza rozmowa też.
Czyli coś się zmieniło?
Bardzo dużo się zmieniło, dlatego że po pierwsze zmienił się budynek Radia Szczecin, bo ja się rozpędziłem dzisiaj rano do waszej starej willi.
Do willi.
Byłem przekonany, że tam macie studio. Nawet nie wiedziałem przez te całe lata, że to wszystko się zmieniło. Patrzę na te piękne przestrzenie tutaj w Radiu Szczecin. Cieszę się, że i to nie chodzi tutaj o żaden polityczny aspekt tego, co się wydarzyło.
Mhm.
Chodzi mi o to, że skończyła się jedna z największych szczujni, jaka w Polsce funkcjonowała w tym radio. Przykro mi to mówić, ale tak jest. Ja wstydziłem się za to przez całe lata, co się działo w Radio Szczecin. Mam nadzieję, że to wszystko się zmieni i nie oczekuję żadnej przychylności ze strony dziennikarzy, żadnej stacji telewizyjnej czy radiowej. Oczekuję po prostu uczciwości i braku chamstwa. I to już będzie dla mnie wielki sukces.
A czy będziemy mieli pieniądze na to, żeby pracować w ten sposób? Bo na razie, no, mimo tego, że jesteśmy Radiem Szczecin oficjalnie w likwidacji, to kłody pod nogi dalej są rzucane, na przykład pieniądze z Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji nie płyną.
Z całą pewnością pieniądze na funkcjonowanie mediów publicznych są potrzebne. Problem polega na tym, w jaki sposób te pieniądze są wydawane, bo jeśli... I na pewno te pieniądze będą tak, żeby media publiczne funkcjonowały, bo to jest po prostu <laughs> bardzo potrzebne.
Mhm.
Radio Szczecin jest bardzo potrzebne mieszkańcom Szczecina, dlatego że stacja lokalna zawsze pokazuje problemy lokalne, to, z czym ludzie się borykają i to jest bardzo, bardzo, bardzo potrzebne. Ale z drugiej strony, kiedy czytam, że niektórzy pseudodziennikarze, na przykład z Warszawy, albo pseudodziennikarki, zarabiały po kilka tysięcy złotych za audycje, które odbywały się w trybie online z Warszawy, albo to, ile ludzie zarabiali w telewizji publicznej, myślę o tych wszystkich pseudoredaktorach, którzy zarabiali po kilkaset tysięcy złotych czy miliony z telewizji publicznej, to wie pan, to naprawdę jest nieuczciwe i ci ludzie muszą i pewnie będą rozliczeni i pociągnięci do odpowiedzialności.
Mhm.
Żeby jasno odpowiedzieć na pana pytanie. Ja uważam, że finansowanie mediów publicznych jest potrzebne. Ono musi być racjonalne, przewidywalne, gwarantujące stabilność tych mediów, ale jakby przekazywane w sposób uczciwy i wydawane w sposób uczciwy. Jestem przekonany, że tak będzie w Radiu Szczecin. Cieszę się bardzo, że po tylu latach jestem tutaj z panem w studio i jestem naprawdę wzruszony.
A jak pan ocenia to, że Prawo i Sprawiedliwość tak bardzo zabetonowało te media publiczne, że aż musiało dojść do likwidacji, bo tak naprawdę gdyby nie to, no to Rada Mediów Narodowych dalej wybierałaby swoich prezesów, swoich ludzi.
To nie tylko media publiczne, ale w ogóle państwo zostało zabetonowane przez PiS. Bracia, siostry, sąsiedzi, szwagrowie, kuzynki, córki, wnuczki. Oni wszyscy pracowali w mediach publicznych bądź w spółkach Skarbu Państwa. To zostało oplecione w taki sposób, że dzisiaj wydawało nam się, że będzie to można rozwiązać szybciej, ale okazuje się, że czego byśmy nie dotykali. I mówię to w tej chwili jako przewodniczący Komisji Zdrowia w polskim parlamencie.
Mhm.
Czego bym nie dotknął, widzę tam problem pisowskich układów, które betonowały państwo w każdym wymiarze. Od mediów publicznych po funkcjonowanie systemu ochrony zdrowia, Agencję Badań Medycznych, czy wiele innych instytucji, które są bardzo wszystkim nam potrzebne. Więc proces tego kruszenia pisowskiego betonu będzie trwał.
I to nie 2 miesiące, nie 100 dni.
Niestety obawiam się, że te 8 lat i sposób funkcjonowania PiSu w przestrzeni publicznej rozbudował tą jakby pisowską sieć oplatającą państwo w sposób niebywały. Naprawdę w każdej dziedzinie życia. Rozmawiam z ministrami, wiceministrami, koleżankami, kolegami posłami, zarówno od Polski lokalnej, zaczynając choćby od Radia Szczecin, poprzez Polskę w ujęciu takim ogólnosystemowym.
Mhm.
Czy mówimy o lasach, czy mówimy o szkole, czy mówimy o systemie kształcenia studentów medycyny, czy mówimy o badaniach naukowych. Wszędzie PiS oplótł tymi swoimi układami te instytucje państwa i to jest naprawdę bardzo trudne, ale zrobimy to i wszyscy ci, którzy łamali prawo bądź kradli, muszą się liczyć z tym, że staną przed niezależnym wymiarem sprawiedliwości.
Kto zostanie prezydentem Szczecina?
Mam nadzieję, że Piotr Krzystek, doświadczony prezydent, wieloletni prezydent, znam go od wielu lat, współpracowałem z nim jeszcze, kiedy byłem radnym Szczecina, to przecież całe lata temu. Różne drogi polityczne nas wiodły, różne meandry polityki nas czasem dzieliły, czasem zbliżały. No ale dzisiaj, wie pan, jeżeli mamy do wyboru Piotra Krzystka i pana Boguckiego z PiSu, no to chyba dla mnie sprawa jest oczywista, że Piotr Krzystek jeszcze na tą kadencję powinien funkcję prezydenta pełnić, bo to gwarantuje po prostu przewidywalną przyszłość mieszkańców Szczecina, a pan Bogucki powinien po prostu odpocząć od polityki już na pewno lokalnej, na razie z posłem niech się tym zajmie, a Szczecin niech zostawi w spokoju.
Jak rozumiem, tylko te dwa nazwiska według pana się w ogóle liczą w tych wyborach, jeśli chodzi o Szczecin.
Wie pan, ja przyglądam się polityce bardzo uważnie, przecież uczestniczę w niej 24 godziny na dobę od bardzo wielu lat i dzisiaj to jest zderzenie między Krzystkiem a Boguckim i mieszkańcy Szczecina będą musieli podjąć decyzję, czy Szczecinem będzie rządził przewidywalny Piotr Krzystek, czy też przewidywalny i znany ze swojej pisowskiej aktywności pan Bogucki. W związku z tym ja stawiam na Krzystka i wszystkich państwa o to proszę.
Bartek Team w trasie od wielu miesięcy i jeszcze przez najbliższe miesiące. Pan chyba czuje się dobrze w tej kampanii i w tamtej, i w kolejnej kampanii. To jest taki żywioł?
Tak, ja uwielbiam kampanię. Stworzyliśmy taki projekt, który nazwaliśmy Bartek Teamem. On funkcjonuje od bardzo wielu lat. To jest grono wielu ludzi, bardzo młodych, czasem nastolatków, 18-latków, 19-latków, ale też osób starszych, bo pracują z nami osoby, które mają po 70-75 lat. Ja robię to zupełnie świadomie, żeby robić taką mieszankę, solidarność pokoleniową, żeby ci młodzi ludzie, którzy dopiero wkraczają gdzieś w progi polityki, uczyli się z doświadczenia tych starszych ludzi. Czasem muszę ich trochę podszkolić, że musimy poczekać, bo 70-letnia pani, która z nami pracuje, nie zawsze nadąży za naszym tempem, ale 70-letni moi koledzy z Bartek Teamu bardzo często uczą wielu ważnych spraw właśnie tych młodych ludzi, którzy ze mną pracują i zresztą jesteśmy bardzo otwarci.
Mhm.
Jeżeli ktokolwiek ma ochotę dołączyć, i nie mówię tu o kampanii wyborczej, tylko do takiej ekipy ludzi, która po pierwsze się lubi, po drugie wzajemnie się szanuje, a po trzecie chce zmieniać rzeczywistość zarówno tą lokalną, jak i ogólnopolską. Wędrujemy po całym regionie. Zeszły tydzień to Gryfice, Trzebiatów, Kamień Pomorski, Koszalin, wczoraj Łobez, Radowo Małe, potem tutaj konwencja wyborcza. No jesteśmy bardzo aktywni, lubimy tę robotę, lubimy kampanię i lubimy też wygrywać kampanię.
Mhm. Czy to jest tak, że przestał pan być europosłem po to, żeby odebrać PiSowi władzę?
Tak, to była dla mnie bardzo poważna, jedna z najważniejszych decyzji polityczno-życiowych, jakie podejmowałem. Musiałem podjąć decyzję, będąc w Brukseli, w Strasburgu, w Parlamencie Europejskim, robiąc tam bardzo poważne rzeczy, bo byłem szefem specjalnej komisji do spraw walki z rakiem, szefem pierwszy raz powołanej w historii Parlamentu Europejskiego Komisji Zdrowia. To było wielkie wyzwanie. Ja tym szefem Komisji Zdrowia w Parlamencie Europejskim zostałem bodajże na 2 miesiące przed wyborami w Polsce. I potem pomyślałem, że muszę podjąć tą bardzo trudną decyzję, muszę zerwać mandat europosła, choć praca w Parlamencie Europejskim jest naprawdę dużo bardziej komfortowa niż... I nie mówię tutaj o pieniądzach, tylko o komforcie też, ale mówię, tak oczywiście, ale mówię bardziej o komforcie politycznym.
Ale też. Finanse też są większe.
No tam jest jednak europejski poziom polityki. Ja przez ostatnie 4-5 lat funkcjonowałem wśród polityków europejskich i światowych i troszkę zapomniałem, jak się pracuje z panem Terleckim czy panią Witek. Ale podjąłem decyzję, że muszę wrócić, dlatego że czułem się odpowiedzialny. To nie była łatwa decyzja, ale pomyślałem sobie, że nie jestem w stanie wytłumaczyć swoim bliskim, swoim przyjaciołom i znajomym, że kiedy stajemy do najważniejszego boju o przyszłość Polski, a ja tak odbierałem wybory 15 października, że ja będę się przyglądał z daleka. Po prostu wróciłem, wystartowałem w Koszalinie, bo tam była możliwość zwiększenia liczby mandatów dla Koalicji Obywatelskiej, co też się stało. Zdobyliśmy tam absolutnie rekordowy wynik. Jestem z tego zachwycony i dumny, dlatego że rekord głosów w okręgu koszalińskim dotychczas należał do Andrzeja Leppera od 2001 roku. My go pobiliśmy o ponad 50%, ponad 67 tysięcy głosów w okręgu koszalińskim. To jest ogromny wynik. No i jeden mandat więcej dla koalicji rządzącej, co jest dla mnie powodem do dumy, zadowolenia, takiego poczucia spełnienia. Zrobiliśmy to, co powinniśmy byli zrobić.
Czyli taka polityczna matematyka się sprawdziła, wszystko wyliczone i dowiezione do końca, że tak powiem kolokwialnie. A proszę powiedzieć, czy to jest tak, że nie wziął pan taki ministra zdrowia ponownie właśnie dlatego, że za chwilę w czerwcu znowu zobaczymy pana w Europarlamencie, bo przecież jest pan pewniakiem do wzięcia ponownie tego mandatu. A dodam jeszcze, tak abstrahując, że nawet nie zmienił pan opisu na mediach społecznościowych. Dalej pan widnieje jako europoseł. Nie było sensu na chwilę?
Ja powiem tak, ministrem zdrowia byłem, znam tę pracę doskonale. To jest jedna z najtrudniejszych prac w Polsce. I uważam, że po tych 4 latach w resorcie zdrowia na ulicy Miodowej w Warszawie czas na innych ludzi. Dzisiaj ministrem zdrowia jest pani minister Leszczyna. Ja pomagam jak mogę, staram się służyć radą 24 godziny na dobę w każdej sprawie, jeśli tylko jestem do czegoś potrzebny. Z drugiej ze strony pełnię bardzo ważną funkcję szefa Komisji Zdrowia w polskim Sejmie. To jest instytucja, która przeprowadza wszystkie zmiany ustawowe i właściwie przez całą swoją historię bycia w parlamencie polskim byłem albo szefem Komisji Zdrowia, albo ministrem zdrowia. W związku z tym ta wymienność tych funkcji jest powtarzalna. Ale tak, ja już ministrem zdrowia byłem, znam tę pracę, będę pomagał nowej pani minister zdrowia.
Mhm. No, albo za chwilę kolejne wybory i jak rozumiem kandydat na europosła.
Za wcześnie o tym mówić, dlatego że jesteśmy u finiszu wyborów lokalnych, samorządowych. Pomagam jak mogę wszystkim kandydatom. Jeżdżę od miasteczka do miasteczka, od wioski do wioski. Chciałbym, żebyśmy podjęli dobre decyzje, bo ci ludzie, których wybierzemy w tych wyborach, będą decydowali o naszej takiej lokalnej przyszłości na najbliższe parę lat. Staram się pomagać wszystkim, tym starszym, tym młodszym. Bardzo pomagam najmłodszemu kandydatowi od nas z listy, Kuba Salomon.
Mhm.
Słuchajcie państwo, 18-letni kandydat. Czasem mówią mi na ulicach, mam może za młody, a ja uważam, że nie, że nastolatki też powinni mieć prawo głoszenia jakby swoich opinii, swoich przemyśleń. W związku z tym pomagam zarówno Kubie Salomonowi, jak i Urszuli Pańce, wielu innym kandydatom, Pawłowi Bartnikowi, no nie wymienię wszystkich, ale też jeżdżę po małych miejscowościach i pomagam kandydatom na wójtów, na burmistrzów, na radnych.
Mhm.
Staram się być aktywny. Lubimy tę robotę, Bartek Team w trasie.
Pojawiają się takie opinie, że a. Nudna ta kampania, b. PiS odpuściło te wybory.
Na pewno PiS nie odpuściło.
Wybory 15 października. W ogóle nie miałem okazji jeszcze podziękować wyborcom, mieszkańcom Szczecina za te wybory. Szanowni Państwo, wielkie podziękowania, bo zrobiliśmy to razem 15 października. Wielka mobilizacja Polski. I to wielki powód do dumy, ale to nie koniec. Dlatego, że żeby naprawić państwo, potrzebujemy zmian zarówno w wymiarze lokalnym, czyli te wybory samorządowe są niezwykle ważne, bo PiS doskonale wie, że utracił władzę na szczeblu ogólnopolskim, będzie walczył o utrzymanie władzy na szczeblu lokalnym. Nie możemy do tego dopuścić. Potem wybory europarlamentarne. Znowu bardzo ważne i tłumaczę to na każdym etapie, bo musimy wrócić do pozycji lidera w Europie. My byliśmy przez ostatnie lata, byłem tam w tej Europie, pracowałem przez ponad 4 lata w Strasburgu i Brukseli i wiem, jak było. W ostatnich 2 latach, szczególnie po pandemii i po tym, jak wybuchła wojna, byliśmy spychani do narożnika razem z Orbanem. Czułem się z tym bardzo źle. W związku z tym musimy wrócić do głównego nurtu europejskiego. W związku z tym wybory europarlamentarne bardzo ważne, a na końcu wybory prezydenckie. Nie da się naprawić państwa w kontrze do prezydenta. Naprawić w 100%. My potrzebujemy współpracy prezydenta i rządu. Ja w ogóle myślę, że czasem mnie pytają, co ja myślę o Andrzeju Dudzie. Ja właśnie nie mam innego określenia o tym, jak ja myślę o panu prezydencie Andrzeju Dudzie, jak po prostu, że to jest taki nasz Andrzej Duda.
Czyli krótko. Okej. Ja będę już kończył powoli z panem rozmowę, ale na koniec jeszcze pociągnę troszeczkę jednak za język i poproszę, może skoro już po 9 latach odwiedził pan Radio Szczecin, to na antenie Radia Szczecin przyzna pan, że pan wystartuje do Europarlamentu.
Nie mogę tego zrobić, dlatego że nie ma takiej decyzji jeszcze. Ja jestem poważnym, odpowiedzialnym facetem i nie mogę takiej deklaracji składać przed rozmową wewnątrzpartyjną, wewnątrzśrodowiskową, koalicyjną. Absolutnie byłoby to nieodpowiedzialne, gdybym taką deklarację mógł złożyć. Zaś z całą pewnością mogę złożyć deklarację, że będę pracował z całą siłą, wytężeniem i determinacją, niezależnie od tego, w jakim miejscu się dzisiaj znajduję. Dzisiaj jestem w polskim parlamencie, szefuję Komisji Zdrowia i pomagam w wyborach samorządowych naszym kandydatom. Trzymajcie się, walczcie, determinacja, siła i do zwycięstwa.
To tylko ostatnie pytanie. A chciałby pan wrócić do Europarlamentu?
Wie pan, zostawmy tę deklarację. Myślę, że jest tam sporo jeszcze do zrobienia w Parlamencie Europejskim. Jest sporo rzeczy niedokończonych, ale na dzisiaj nie mogę złożyć żadnych deklaracji. Po prostu jest na to za wcześnie. Staram się być odpowiedzialny za słowo. Zawsze taki byłem i taki będę.
Dziękuję pięknie. Moim państwa gościem był Bartosz Arłukowicz, poseł, być może przyszły europoseł Platformy Obywatelskiej.
Dziękuję bardzo.
Tak?
Dobrych świąt wszystkim.
O, pewnie. Dobrych świąt, smacznego jajka, ale wcześniej jeszcze debaty na antenie Radia Szczecin. W każdy wtorek, czwartek przez te najbliższe 2 tygodnie debaty przed wyborami samorządowymi w Studiu S1, w Radiu Szczecin, a także na radioszczecin.pl oraz na naszych mediach społecznościowych. Zapraszam serdecznie.
W domu, w pracy, w samochodzie.
Radio Szczecin.